W Filharmonii Częstochowskiej muzyki klasycznej słuchała niecodzienna publiczność. Tym razem widownią były niemowlęta, maluchy i kilkuletnie dzieci, które wraz z rodzicami uczyły się rozpoznawać dźwięki oraz instrumenty muzyczne.
To kolejny koncert artystyczny i już dwudziesty z kolei koncert w Częstochowie. Mali uczestnicy słuchali muzyki klasycznej w ramach cyklu Filharmonii Malucha. Idea powstała w szkole muzycznej Yamaha w Katowicach i była odpowiedzią na apel artystów, aby dzieci poznawały kulturę wysoką już we wczesnym etapie życia.
Celem jest wzmacnianie emocji u dzieci poprzez bliskie obcowanie z muzyką, a na tyle bliskie, że dzieci mają możliwość dotknięcia instrumentów takich prawdziwych, profesjonalnych, jak, na jakich gra się w filharmonii.
Dzieci słuchały muzyki, ale wchodziły też na scenę, na której w tym roku królowały bardzo ciekawe instrumenty.
Bardzo wiele instrumentów perkusyjnych, zarówno tych, które wydają tylko dźwięki, oraz tych, które, na których można zagrać melodię, więc spektrum niesamowite.
Filharmonia Malucha to koncerty edukacyjne wprowadzające dzieci w świat muzyki klasycznej, która wpływa na rozwój dziecka nawet gdy jest jeszcze w brzuchu mamy, uspokaja, odpręża, kształtuje wrażliwość i wzmacnia twórczą wyobraźnię.